Tato podaj, mamo strzelaj. Rodzinny turniej piłki nożnej w Dębickiej Dziewiątce to już tradycja. FAMLY Cup 2023, 16. edycja. Do rywalizacji stanęło ponad 90 zespołów. Celem wydarzenia jest integrowanie i wzmacnianie więzi rodzinnych poprzez aktywność sportową.
Fajnie sobie pograć, jest dobrze.
Liczy się tutaj zabawa, nie za bardzo wygrana.
Grałem już mecz, bramki są.
Ja grałem i zremisowałem. Bardzo fajnie tak sobie pograć i emocje są.
Graliśmy, wygrałem 1-0.
Strzeliłam jedną bramkę, grałam dwa mecze.
Ja też grałam dwa mecze i w jednym meczu strzeliłam 3 bramki i w drugim też strzeliłam 3 bramki. Bardzo dobrze mi się współpracuje z moim tatą.
Bardzo fajny pomysł na organizowanie takiego czegoś.
Bardzo fajny klimat, przyjemnie na świeżym powietrzu, pogoda się udała, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Bardzo fajnie. Dobra organizacja. Wygraliśmy pierwszy mecz, także syn jest zadowolony i gramy do przodu.
Super impreza rodzinna, rywalizacja sportowa. Dobrze się bawimy.
Mecze rozegrano na boisku sportowym przy Publicznej Szkole Podstawowej nr 9.
Piątkowe popołudnia widać, że się sprawdzają. Świadczy o tym frekwencja, jaką widzimy od 2 lat. Cieszy nas fakt, że nie tylko dzieci, ale przede wszystkim rodzice towarzyszą dzieciom w tej imprezie. Mam nadzieję, że zabawa będzie przednia.
Podziwiam i gratuluję wszystkim rodzicom, którzy biorą udział w tej fantastycznej imprezie organizowanej już po raz 16 przez Szkołę Podstawową nr 9. Więc naprawdę chylę czoła przed rodzicami, którzy biorą udział w tym fantastycznym turnieju Mamo podaj, Tato podaj, mamo strzelaj i którzy świetnie się bawią przy fantastycznej pogodzie. Gratuluję także i dziękuję organizatorom Szkole Podstawowej nr 9, panu Andrzejowi Nylcowi, który całym sercem od wielu lat zaangażowany jest w przygotowanie tej imprezy. To bardzo ważne, bardzo cenne, abyśmy spędzali czas ze swoimi dziećmi, a w takiej formie to myślę podwójna radość i satysfakcja.
Cieszymy się bardzo, że piękna pogoda, atmosfera sprzyja temu, że przybyło 92 zespoły. To cieszy. Są zespoły składające się z dziewczynek i chłopców. Także myślę, że ten sposób spędzenia wolnego czasu, integracja rodzinny, to jest najlepszy czas, jaki można oddać dzieciom w tym wieku. To jest najważniejsze to, że ojciec chce grać z synem, mama z córką, czy odwrotnie. To jest właśnie to, oni nie patrzą na wynik, tylko na wspólne spędzenie wolnego czasu, a w tym przypadku na boisku sportowym.
Gra toczyła się na 8 boiskach. Nie zabrakło też konkursu rzutów karnych, strzałów do pustej bramki wśród rodziców młodych zawodników. Najlepsi z najlepszych otrzymali nagrody, medale, koszulki i gadżety firmowe. Wszyscy mali sportowcy wrócili do domu z pamiątkowymi koszulkami.